Skoro miecz otrzymałem, w sumie nie wiem, dlaczego tam czas, zanim się procenty schodzą. <laughs> I to trzeba przejść chyba jeszcze raz, bo tutaj, no tak, jest widać w prawym dolnym rogu jeszcze nieodblokowany pucharek. Tu też nie. No, nie tam chciałem iść. Bo tutaj już jest wszystko na 100%. Tutaj jeszcze zostało. No to jeszcze raz. Już chyba wiedźma nie będzie do uruchomienia. Tylko te paskudne żaby. Ale dobrze, że jest tak, że wychodząc z mrowiska nie muszę kontynuować misji, bo jakbym ją zawalił, no to niestety to, co udało się w mrowisku osiągnąć, by przepadło. No dobrze. Pokażę wam, co działało na mrówki. Na żaby też działa. Wprawia je w osłupienie. Idź ty draniu jeden, ty. Jednak te kwiaty są straszne. Dawaj, atakuj no. Anielu, dawaj, dawaj. Kurczę, te kwiaty są mega. Ale chyba znowu będę musiał iść do smoka. Jak śmiesz. Dobra. Żaby. Żaby. Jeszcze coś? Kwiat. Młotem? No, młot nie działa na to. Dwa uderzenia. Co tu jest grane w ogóle? Na wszelki wypadek uderzę tutaj. Dobra. Trzeba fiolki podładować. No, dwie chociaż pełne będą. Słabiutko. <laughs> Te kręgi fajnie mi się rozjeżdżają. No dobra. To jeszcze raz tym razem się skupię po prostu na zrzuceniu jajek, nie na walce z tym ptaszyskiem wstrętnym.
Na górę jedzie. A gdzie mam jechać? Po żaby. Jeszcze jedna to będzie. <laughs> Tak, przypominają mi się stare, dobre czasy, jak właśnie człowiek walczył z kamerą podczas grania w platformówki. To nie jest nic przyjemnego. To jest chyba jedyny minus tej gry, bo innych tutaj nie zarejestrowałem. Co prawda gra bazuje u mnie na dużym sentymencie, no ale jak do tej pory pewnie zauważyliście, każda plansza, każdy tutaj poziom jest wyjątkowo interesujący po prostu. Nie jest nudny, nie jest tak zwaną wtórną ujnią. Dawaj, bierz to jajko. Omlet sam się nie zrobi bez rozbicia jajek. Dobra. I na dół. Tu nie da się niestety zeskoczyć wcześniej, bo można sobie uszkodzić coś. Nie chcę tego pokazywać, tylko musicie mi zaufać. <laughs> Dobra. Tarcza chociaż jakaś jest. A właśnie, mamy jakąś tarczę tutaj? Nie, tylko ten zbędny beret. Tup, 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 tup. Tu mnie raziło prądem, to tam nie idę. Tutaj wiedźma. Nie, nie będę otwierał ekwipunku, już tam raz byłem. Dobra. Stąd przeszedłem. Czy w tą stronę coś jeszcze jednak było? Nie, to stąd przyszedłem. Tu w prawo byłem i nic nie mogłem zrobić. O, tylko pokonać żabę. No, to się chyba trzeba tam dostać innym sposobem. Dobra. W prawo, w prawo. Dalej prosto. O tak. Tutaj mi udało się dojść, bo... O, czemu ja mam to? Ja chcę młot. Młot jest skuteczniejszy, panie kolego, bo żaby lubią dostać łomot, młot.
Nikt nie może wejść. Demony mroku zostały uwięzione w środku, odizolowane od świata dobra i światłości do czasu, gdy otworzy się ziemia. Nikt, nawet mroczny władca Zarok, nie może uwolnić ich bez mrocznego artefaktu. Odejdź stąd, albo podzielisz ich los.
Mroczny artefakt, ale ja już chyba coś mam, a jak nie, to zaraz zobaczę, o co chodzi. O, dobra, też zbiorę elementy. Da się to jakoś zajrzeć? Co mam, czego nie mam? A, tutaj, o, 0%. Co to nie nabija się na tych potworach? No dobra. Czyli co? To był koniec taki po prostu? Chyba tak. No dobra, czyli trzeba będzie z tym mrocznym artefaktem wrócić tam. Okej.